Bardzo, pani marszałek. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, mam zaszczyt w imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej przedstawić stanowisko na temat strategii rozwoju kraju z horyzontem czasu do roku 2020. Strategia Rozwoju Kraju 2020 jest średniookresowym dokumentem strategicznym, który wpisuje się w koncepcję planowania strategicznego w Polsce, która została przyjęta w dniu 6 grudnia 2006 roku w ustawie o zasadach prowadzenia polityki rozwoju. Warto podkreślić, Szanowni Państwo, że strategia jest jednym z wielu dokumentów, które zostały przez rząd przyjęte, ale także warto podkreślić, iż rząd dokonał uporządkowania dokumentów strategicznych, mając na celu ich przejrzystość, ale także zbudowanie pewnych relacji układu komplementarnego, dopełniającego się pomiędzy poszczególnymi dokumentami. Proces ten jest szalenie ważny nie tylko z punktu widzenia absorpcji funduszy strukturalnych w nowej siedmiolatce planowania budżetu Wspólnot Europejskich na lata 2014-2020, ale jest także ważny z punktu widzenia planowania rozwoju społeczno-gospodarczego w Polsce w najbliższych 7 latach. Oczywiście dokument uwzględnia zarówno kontekst międzynarodowy, zewnętrzny, europejski, dla którego wytyczne czy pewne środowisko stanowi strategia Europa 2020, ale także oczywiście uwzględnia sytuację społeczno-gospodarczą w Polsce. Dokumentem, który jest punktem odniesienia, jest dokumentem o horyzoncie długookresowym, jest długookresowa strategia rozwoju Polski z horyzontem czasu do roku 2030, także oczywiście przyjęta przez rząd. Ona wyznacza główne trendy, ale także wyzwania i koncepcję rozwoju państwa polskiego. Poniżej naturalnie tejże długookresowej strategii jest średniookresowa strategia rozwoju kraju, która także uwzględnia i konsumuje dorobek 9 strategii zintegrowanych. Pozwolę sobie je wymienić, gdyż są kluczowe z punktu widzenia planowania rozwoju w Polsce w najbliższym okresie czasu, ale są równie kluczowe z punktu widzenia tworzenia warunków dla przygotowania programów operacyjnych, które będą to wypełniać cele rozwojowe zawarte zarówno w długookresowej strategii rozwoju Polski, jak i średniookresowej strategii rozwoju kraju, poprzez zbudowanie programów operacyjnych, które w pełni będą finansowane ze środków europejskich w nowej perspektywie, ale także oczywiście uzupełniane wkładem własnym z środków czy to publicznych, czy też środków prywatnych. I tą strukturę programów operacyjnych także pozwolę sobie na zakończenie swego bardzo krótkiego, bo zaledwie 10-minutowego wystąpienia Państwu pokrótce przybliżyć. Przechodząc do tych dokumentów strategicznych zintegrowanych, czyli 9 zintegrowanych strategii, należy wśród nich wymienić m.in. strategię innowacyjności i efektywności gospodarki, strategię rozwoju kapitału ludzkiego, strategię rozwoju transportu, strategię bezpieczeństwo energetyczne i środowisko, strategię sprawne państwo, strategię rozwoju kapitału społecznego, Krajową Strategię Rozwoju Regionalnego, która jest swoistego rodzaju fundamentem dla prac w zakresie rozwoju regionalnego w Polsce, strategię rozwoju systemu bezpieczeństwa narodowego RP, czy też wreszcie strategię zrównoważonego rozwoju rolnictwa i rybactwa. Jeżeli chodzi o przestrzeń w Polsce i pewną także komplementarność pomiędzy dokumentami o charakterze strategicznym a dokumentem o charakterze planistycznym, myślę o planowaniu przestrzennym, jest koncepcja przestrzennego zagospodarowania kraju, która uwzględnia i uwypukla uwarunkowania przestrzenne dla implementacji tych dokumentów strategicznych, o których właśnie przed chwilą powiedziałem, które de facto przed chwilą wymieniłem. Tak wygląda posadowienie, jeśli mogę użyć takiego sformułowania, strategii względem innych dokumentów strategicznych, ale warto powiedzieć, szanowni państwo, że jest to skończony zbiór dokumentów strategicznych w Polsce po przeprowadzeniu działań mających na celu uproszczenie i uporządkowanie systemu planowania strategicznego w Polsce. Chcę powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, że strategia rozwoju, średniookresowa strategia rozwoju kraju jest kontynuacją prac wynikających z realizacji strategii rozwoju kraju w latach 2007-2015. To może Państwa zastanawiać, dlaczego ta cezura to rok 2015. Otóż ona jest zbieżna naturalnie z horyzontem czasu planowania budżetu europejskiego 2007-2013, ale czas realizacji inwestycji Kończy się na roku 2015 w myśl zasady N+2, zatem rzeczowo i finansowo inwestycje kończymy w roku 2015 i ten dorobek wynikający z realizacji inwestycji w tym horyzoncie czasu także został uwzględniony w tej strategii, która poprzedza opracowanie strategii z horyzontem czasu do roku 2020. De facto jest zakreślona kontynuacja, pewien pomost pomiędzy oboma dokumentami strategicznymi, czyli jest pewna ciągłość myśli strategicznej w Polsce, a przypomnę dla szanownych pań i panów posłów, że poprzednia strategia rozwoju kraju była przyjęta przez inną formację polityczną, ale myślę, że wątki polityczne w kontekście planowania strategicznego są istotne, ale nie decydujące i nie przesądzające o dokumentach strategicznych. Tym, co winno i w mej ocenie absolutnie przeważa o kształcie tych dokumentów, jest oczywiście potencjał społeczno-gospodarczy państwa polskiego, uwarunkowania, sytuacja zewnętrzna, ale także oczywiście możliwość, dostępność środków finansowych, którymi budżet państwa i środki niepubliczne, prywatne mogą realizować owe cele strategiczne. To, co istotne, bo chciałbym się z taką krótką dygresją z Państwem podzielić, ponieważ tutaj mamy także wiele tabel przedstawiających sytuację makroekonomiczną w Polsce i ona się zdecydowanie poprawia. Ja pamiętam czas, w którym Polska przystępowała do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku i znamiennym było to, że produkt krajowy brutto w Polsce w stosunku do średniej Unii Europejskiej kształtował się na poziomie 39,5%. Diagnoza dla strategii z horyzontem czasu do roku 2020 pokazuje, że ten poziom zamożności państwa polskiego zdecydowanie wzrósł i kształtuje się na poziomie blisko 65%. W wyniku realizacji strategii rozwoju kraju z horyzontem czasu do roku 2020 ten poziom winien ukształtować się, winien wynieść, przepraszam, 75% średniej unijnej, co pokazuje, że gro regionów, oczywiście uśredniając dla Polski, ale to oznacza, że gro polskich regionów przy założeniu, że polityka spójności Unii Europejskiej będzie realizowana w kolejnych horyzontach po roku 2020, wypadnie z celu pierwszego Polityki spójności Unii Europejskiej, a wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, iż polityka spójności jest polityką interwencyjną Unii Europejskiej i państwa członkowskie, ich regiony wpisują się w nie wtedy, kiedy spełniają właśnie określone warunki makroekonomiczne. Już dzisiaj w Polsce w przededniu nowej perspektywy 2014-2020 wiemy, że województwo mazowieckie z celu pierwszego wypadło, a kryterium dostępności do celu pierwszego jest właśnie poziom zamożności mierzony produktem krajowym brutto per capita, który wynosi 75% średniej w Unii Europejskiej. Województwo mazowieckie ten poziom przekroczyło, ale jak Państwo też doskonale wiecie, bo to także było przedmiotem naszej dzisiejszej dyskusji, Mazowsze wpisało się w cel przejściowy, który także dzięki sprawności administracji państwa polskiego udało się bardzo umiejętnie i odpowiednio skonstruować. I ostatnie zdanie, jeśli Państwo pozwolicie. W tej nowej perspektywie będą realizowane takie programy horyzontalne jak infrastruktura i środowisko, inteligentny rozwój, wiedza, edukacja, rozwój, Polska Wschodnia, Polska Cyfrowa, no i program operacyjny Pomoc Techniczna, który będzie budował zdolność administracji Polski do realizacji tegoż dokumentu. Pięknie dziękuję.
Dziękuję, panie pośle.